Na otwarcie czeka całkiem spory karton z Sinsaya i w środku znajdują się nie tylko bardzo fajne ciuchy, ale też pewien dodatek do stylizacji, także będzie ciekawie. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, to bardzo Cię proszę o to, jeśli masz ochotę, to zasubskrybuj. Dla Ciebie to jest tylko chwilka, a dla mnie to naprawdę bardzo dużo znaczy i pomaga mi w rozwoju tego kanału. Zachęcam też do zostawienia łapki w górę oraz do napisania w komentarzu, co przypadło Ci z tego mierzymy do gustu. Zaczniemy od shortów. Spodobały mi się takie spodenki w stylu garniturowym, eleganckie. Jak coś, to przepraszam za tupot małych stópek, a raczej łapek, ale to Reksio, mój piesek, sobie chadza w tej i we w te. I właśnie wracając do shortów, chciałam coś takiego bardziej eleganckiego, bo lubię takie spodenki. Te z zeszłego lata, z zeszłych sezonów już wyrzuciłam przy okazji porządków w szafie. No i w Sinsayu właśnie wpadły mi w oko takie. To są czarne, klasyczne shorty z takimi zaszewkami. I zdradzę Wam taki tip, jeśli zależy Wam na tym, żeby troszeczkę wysmuklić sylwetkę, a chcecie właśnie kupić sobie czy to spodnie takie garniturowe, eleganckie, czy shorty, to zwracajcie uwagę na przeszycia, jeśli mają tutaj takie zaszewki, ponieważ te zaszycia jakby na zewnątrz wychodzące, czyli tak jak w przypadku tych oto shortów, będą delikatnie wysmuklać, a jeśli tutaj te zaszycia będą szły do środka, to automatycznie troszeczkę bardziej będą podkreślały tą newralgiczną u wielu kobiet strefę, czyli dolną partię brzucha. I tutaj mamy w zestawie pasek. No ten pasek, bym powiedziała, no jest taki dosyć tani, tak? To nie jest nic fajnego. To jest ekoskórka. Myślę, że na kilka razy wystarczy, ale później jeśli będziemy chciały te shorty nosić, to wydaje mi się, że tutaj jakiś inny pasek będzie lepszy, z tego względu, że on jest taki dosyć cienki i dosyć taki, no wiecie, jak te najtańsze takie paski, więc tutaj zależy, co lubicie, co Wam pasuje. Mają te shorty kieszonki, więc bardzo fajnie. Ja wzięłam je w rozmiarze M. Wydaje mi się, że stan tutaj jest raczej taki średni, bym powiedziała, ale to bardziej będzie widać na sylwetce. I jeśli chodzi o skład, to tutaj chyba rewelacji nie było, bo wydaje mi się, że tutaj mamy sporą ilość poliestru. Tak, 80% poliester, 18% wiskoza i 2 elastan, czyli taki mieszany skład. Fajne jest tutaj to w tych spodenkach, że one mają kryty guzik, więc to dodaje takiej elegancji. I z tyłu nie mają kompletnie żadnych atrap, kieszonek, kieszeni, nic z tych rzeczy, po prostu są gładkie. Zobaczymy, jak będzie ten materiał się nosił, czy czasem nie będzie się kulkować. No ale wiecie, te shorty były tanie i chciałam sobie właśnie przetestować, bo z Sinsaya chyba żadnych takich shortów nie miałam. Drugą rzeczą jest, w zasadzie dwie rzeczy są, od razu Wam powiem, takie same, ten sam model, tylko inny kolor. A mianowicie takie koszulki na wzór Zary. Ja z Zary właśnie kilka mam kolorów i bardzo lubię te koszulki, one się dobrze noszą, pomimo tego, że wykonane są z elastanu. I to są takie koszulki na nieco grubszych ramionczkach z bardzo ładnie wykrojonym dekoltem. Ten materiał jest super przyjemny, taki śliski, chłodzący i wiecie, tutaj no mamy wszędzie, że tak powiem, swobodę dopływu powietrza, więc nie grzejemy się w tych bluzkach. One są turbo rozciągliwe, jak widać fajnie się dostosowują i też dobrze wyglądają na sylwetce, bo ją opinają. No i tutaj mam taki kolor, jakby to określić, to jest taki chłodny beż. Dosyć chłodny, ale bardzo fajnie wygląda i co prawda te bluzki z Zary są moim zdaniem, jak tak kojarzę, troszeczkę grubsze. Ta jest nieco cieńsza, ale to wiecie, nie przeszkadza w niczym. I tutaj składowo, bo chcę Wam też powiedzieć, żebyście w razie czego wiedziały, jeżeli nie będzie Wam się chciało zerknąć lub nie będziecie miały okazji zerknąć do linków na dole, które zostawię, 94% poliamid i 6% elastan, czyli taki, bym powiedziała, dosyć klasyczny skład, jeśli chodzi o bluzki tego typu. No i tutaj jest też to fajne w nich, że one mają podwójny materiał na wysokości biustu, więc jeżeli lubicie, macie ochotę, to możecie też chodzić, myślę, bez biustonosza w nich, a to są takie klasyki, które do wszystkiego dosłownie się sprawdzają. I drugi to jest kolor po prostu sezonu, coś niesamowicie fajnego. I bardzo się cieszę, że taki kolor jest modny, bo ja mega lubię, czyli brąz, taka gorzka, albo nawet no taka gorzka czekolada, bardzo ładna, twarzowa. Ostatnio też, powiem Wam, zrobiłam sobie analizę kolorystyczną w czacie GPT i on mi tam powiedział, że lepiej, żebym nosiła takie właśnie brązy, aniżeli czerń lub granat, bo czerń może być taka nieco przytłaczająca do mojego typu urody. No i faktycznie coś w tym jest. Z czarnych ubrań nie zrezygnuję całkowicie, bo bardzo lubię i to jest taka klasyka. Natomiast no tutaj ten odcień jest piękny. Uważam, że ta bluzka naprawdę wygląda świetnie. I to, co jest fajne w takich topach, to to, że ubierzecie je praktycznie no, do wszystkiego, bo i do spódnicy, i do shortów, i do spodni eleganckich, i do jeansów, i pod marynarkę, i pod sweterek, i solo, no po prostu myślę, że tutaj możliwości jest naprawdę multum i nic nas nie ogranicza, także mega. Mam nadzieję, bo z Sinsaya jeszcze takich bluzek nie mam, że będzie to fajnie wyglądało. I wzięłam sukienkę, natomiast powiem Wam tak, jak zerkałam sobie później już po zamówieniu w opinii i gdzieś tam więcej poszperałam i dokopałam się do pewnych opinii, to pisało tam, że nie jest to sukienka na duży biust, więc zobaczymy, jak to będzie u mnie. Spodobała mi się, ponieważ tak, no jest z wiskozy i jest bardzo letnia, iście po prostu wiosenna. Tutaj mamy takie rękawki zwiewne, wzór jest przepiękny, to są takie błękitne kwiaty na białym tle, bardzo fajnie ona wygląda. I tutaj na biuście jest wiązanie, długość jest taka, bym powiedziała, midi i rozcięcie, bardziej oczywiście Klosz od lampy. Bardziej będzie oczywiście lepiej to widać na sylwetce. Jeśli w ogóle mi się uda, bo no nie wiem, mam nadzieję, że będzie ona dobrze się prezentować z uwagi na to, że właśnie chciałabym, żeby wyglądała po prostu tak fajnie, żeby można było ją ubrać i do trampek, i do klapek, do sandałków, wiecie, tak na luzaka po prostu. I tutaj też jest wiskozowa ta sukienka, 100% wiskoza i z tyłu ma gumkę elastyczną. Oczywiście w opisie Wam napiszę rozmiary, jakie mam, bo wiem, że to też dla wielu z Was jest istotne. Także no sukienka, jeśli chodzi o print i o materiał, jest boska. Ja wiskozę uwielbiam i uważam, że to jest fantastyczny materiał właśnie na upały, na letnie dni. No to prawda, gniecie się, tak? Okej, faktycznie przyznaję rację. Też zależy, jaki jest splot tej wiskozy. Pokażę Wam jeszcze bluzę w kolorze czekoladowym. Skusiłam się na bluzę taką rozpinaną i teraz czuję w rękach, jak to jest po prostu milutkie, no ekstra. Ona ma kaptur standardowo tutaj, o, złote wykończenia, to znaczy tutaj widzę, że właśnie ten zamek jest złoty, więc to fajnie, naprawdę fajnie komponuje się z tym brązem. Na dole są rękawów ściągacze. Czy ona ma kieszenie? Zaraz zerknę, nie ma kieszeni. Kurczę, nie ma kieszeni. Tego nie dopatrzyłam na stronie. Ale okej, nie wszystkie muszą być z kieszeniami. I ona już nie jest tutaj podszyta żadnym takim pluszowym materiałem, tylko czymś takim na zasadzie, jakby to było sztuczne. Ale zerkniemy na skład, bo wydaje mi się, że w tej bluzie była wiskoza. Natomiast nie wiem, czy dobrze pamiętam. 48% poliester, 45% wiskoza i 7% elastan, czyli też znów taki skład mieszany. No ale wiecie, bluza to no, nie będziemy jej w jakieś upalne dni nosić, a przez tą wiskozę właśnie jest to bardzo przyjemne. I wiecie co, podoba mi się ta bluza też dlatego, że nie ma tutaj tych troczków przy kapturze, które często lubią się przesuwać, wypadać i troszeczkę są czasem utrapieniem, więc fajnie, że tutaj tego akurat nie ma. Myślę, że ona będzie taką propozycją na co dzień idealną, no i ten kolor skradł moje serce totalnie i cieszę się właśnie, że jest dużo teraz takich brązowych, czekoladowych ubrań. A dodatek, o którym Wam wspominałam, to jest torebka. Potrzebowałam takiej dosyć eleganckiej torebki, ale też nie przesadnie eleganckiej, czegoś takiego, co właśnie będzie mi pasowało na jakąś tam okazję do sukienki. I bardzo spodobała mi się ta, ze względu na tą różę. Początkowo myślałam, że ta różyczka jest tutaj przyczepiona, przytwierdzona, ale to jest taki karabinczyk, więc w sumie ta torebka to może być takie dwa w jednym. Może być taką klasyczną, zwykłą, monotonną, nieco beżową torebką, ale no mi zdecydowanie bardziej podoba się tutaj z tą różą. Wydaje mi się, że to daje takiego wyrazu i znacznie lepiej ta torebka wygląda. Tutaj no wiadomo, troszeczkę jest tutaj to ucho zniekształcone, bo ona leżała w kartonie zapieczętowana w taki woreczek foliowy. W środku mamy pasek i to jest taki klasyczny pasek cienki, ale jak najbardziej pasuje do takiej dosyć, bym powiedział, eleganckiej torebki. W środku jest jedna standardowo komora i taka mniejsza przegródka na jakieś takie, wiecie, bardzo drobne rzeczy. No, powiem Wam, że fajnie. Tutaj muszę sobie to dno nieco wyprościć i w ogóle ta torebka musi nieco poleżeć, żeby bardziej się, wiecie, ten kształt wyrobił. Fajnie. Powiem Wam, że prezentuje się naprawdę spoko i może być to taka torebka typowo do ręki. Wiecie, tak, żeby sobie ją ponosić jak dama. A może być też na pasek. I ten pasek oczywiście no, jest tutaj regulowany. Więc wiecie co, jeśli chodzi o to w odczuciu, jaka ta torebka jest, to myślę, że to nie jest torebka na lata, a raczej jestem tego pewna. Natomiast ja właśnie szukałam czegoś takiego, co mi posłuży tak naprawdę, nie wiem, czy na raz, na dwa, na trzy, no na pewno kilka razy tę torebkę ubiorę. No ale na razie mam tylko jedną taką zbliżającą się okazję, że ta torebka będzie mi pasować, bo jak na co dzień, tak typowo standardowo, to jest ona dla mnie chyba za mała, wiecie, tutaj praktycznie no na taką imprezę czy coś, to faktycznie tutaj się zmieści to, co najpotrzebniejsze i nie musimy zabierać dużo. Natomiast na co dzień wolę troszeczkę większe te torebki jednak. Skoczę w tę bluzę, zobaczymy, jak będę się w niej czuć i jak ona będzie wyglądać. Akurat mam tutaj taki t-shirt zwykły, więc myślę, że spoko. Jejku, naprawdę ten materiał to jest coś takiego, no właśnie czuć, że tutaj jest wiskoza i jest to bardzo miękkie, takie, wiecie, elastyczne, nigdzie nie uwiera, jest to bardzo przyjemny materiał. Kolor jest świetny, jak już wspominałam, do wielu rzeczy będzie pasować i na długość ta bluza też jest fajna, podoba mi się z tego względu, że ona nie jest jakoś bardzo długa. I dzięki temu, no widzicie, teraz mam dłuższą taką koszulkę, t-shirt i on tutaj wystaje ze środka, więc muszę go na szybko gdzieś tam schować. O, automatycznie szukam kieszonek, ponieważ no jestem przyzwyczajona jednak, że te bluzy mają kieszenie, ale jest to, myślę, bardzo fajna i udana propozycja. Kaptur jest spory, więc fajnie, bo można się zawsze gdzieś tam uchronić przed jakimś deszczem. Wygląda z tyłu tak. Klasycznie, nie ma tutaj zbyt wiele o czym się rozgadywać. Natomiast no myślę, że jak byście miały okazję przymierzyć tę bluzę, czy to stacjonarnie, czy zamówicie, to będziecie zadowolone.
bo jest tak mięciusia, bardzo, bardzo delikatny materiał. No ale zobaczymy oczywiście jak po praniu, czy ona będzie równie fajna i będę z niej zadowolona tak jak teraz. Ale jak najbardziej sobie ją zostawię, bo tak jak mówię, no bluza taka to jest coś, co zdecydowanie mi się przyda i myślę, no warto mieć w szafie coś takiego, a na ten moment chyba mam jedną taką rozpinaną bluzę, a wszystkie inne są takie, wiecie, wkładane typowo przez głowę, a zawsze no taką bluzę rozpinaną się szybko narzuci na siebie i no fajna jest, podoba mi się. Ten top tutaj jest naprawdę bardzo fajną propozycją i nie odbiega, wydaje mi się, jakoś znacząco jakością od tych z Zary. No a jest tańszy jednak, więc myślę, że jest to taka rzecz, którą no warto kupić i mieć w swojej szafie. Podoba mi się też ten dekolt w tych bluzkach, bo on jest dosyć taki głęboki i taki, wiecie, troszeczkę karo, skrojony właśnie w ten sposób. Kolor jak najbardziej myślę, że trafiony, ponieważ pasuje do bardzo wielu rzeczy i też można go z wieloma rzeczami zestawić bezproblemowo, czyli wiecie, nie musimy się zastanawiać, co by nam do tego pasowało, tylko sięgamy rachu ciachu po ten top, jakieś spodnie, cokolwiek, no i już mamy outfit gotowy. Można by powiedzieć, że zrobiłam takie małe zestawienie, bo ubrałam do tego topu shorty. One jednak mają wysoki stan i bardzo mi się podobają. Fajnie tutaj wszystko leży, są też wygodne i powiem Wam, że jak trzymałam je w rękach, to miałam takie wątpliwości, czy one właśnie będą przyjemne do ciała, ale są takie, że praktycznie ich nie czuję, więc ekstra. Bardzo duży plus za kieszenie, bo pomimo, że są to takie eleganckie shorty, to te kieszenie dodają nonszalancji, zawsze gdzieś można tam właśnie dłonie włożyć w te kieszonki i no jest to po prostu fajne, nie po to, żeby gdzieś tam trzymać rzeczy w tych kieszeniach, ale po prostu, żeby dłonie trzymać. Pasek ubrałam ten standardowy, który był dołączony właśnie do tych shortów. Myślę, że jak najbardziej on pasuje, jeśli chodzi o takie, tak wizualnie. Natomiast no jakościowo, tak jak Wam wspominałam, tutaj on będzie się pewnie łuszczyć po kilku razach, bo czuję już pod rękami, pod palcami, że właśnie jest to taki tańszy pasek, no ale tak jak mówię, nie ma czego oczekiwać, jeśli chodzi o shorty w takiej cenie i jeszcze z paskiem. One były dostępne też w jasnym kolorze, natomiast ja wybrałam sobie czarne, bo uważam, że no czarne to zawsze jakoś tak bardziej, wiecie, klasycznie i też nie chciałam, żeby mi cokolwiek, wiecie, prześwitywało, a nie znałam tych shortów, tego materiału i nie wiedziałam, czego się spodziewać. Jedyne, czego się obawiam, to powiem Wam jak po praniu, bo nie wiem, czy to nie będzie taki materiał, który będzie się kulkować. Natomiast no to się okaże po prostu po praniu, ale tak wizualnie i jak mogę powiedzieć Wam to, jak się w nich czuję teraz, to jak najbardziej jestem na tak. Fajny mają fason, ponieważ nigdzie tutaj nie opinają kompletnie. Są wygodne, długość też jest w porządku jak najbardziej, bo nie są ani za długie, ani za krótkie, więc myślę, że no Jest to taka długość akurat i pasuje jak najbardziej, żeby ubrać je na co dzień do latania, ale też na przykład do czegoś takiego eleganckiego, tak? Do jakiejś koszuli, na jakąś bardziej na wyjście, na elegancką powiedzmy okazję, do koszuli też będą fajnie wyglądać, czy na przykład do marynarki, bo i materiał właśnie jest taki nieco garniturowy, no i ten fason oczywiście. A ten sam top tylko w kolorze czekoladowym wygląda w ten sposób i tutaj do niego faktycznie mam wrażenie, że pasowałyby lepiej właśnie jasne, kremowe, beżowe shorty, dół w każdym razie spodnie, cokolwiek właśnie takie może kremowe albo błękitne, fajnie by to wyglądało, chociaż z czernią połączenie brązu jest też, uważam, całkiem interesujące. Dajcie znać, czy Wam się podoba właśnie takie zestawienie kolorystyczne. Te topy, które mam z Zary, to z nimi się kompletnie nic nie dzieje, <laughs> naprawdę. One są wręcz, bym mogła powiedzieć, niezniszczalne. Bardzo fajnie się je nosi i są trwałe, więc liczę, że tutaj też tak będzie. Dużym plusem też wydaje mi się są te ramionczka, ponieważ jednak jest to bluzka na ramionczkach, ale nie są one takie cieniutkie, więc można tutaj spokojnie sobie zasłonić ramionczka od biustonosza, co jest plusem, bo zawsze to wygląda lepiej. Ja no nie lubię, jeśli ramionczka od biustonosza, zwłaszcza takiego, wiecie, codziennego, ogólnie nawet jeśli są jakieś zdobione czy coś takiego, to no nie lubię, <laughs> jeżeli gdzieś tam wystają, są mocno widoczne. Staram się jednak, żeby ich nie było widać, bo wydaje mi się, no moim zdaniem po prostu to psuje stylizację, no a już nie wspominając o jakichś bardziej eleganckich wyjściach, tak? <laughs> Więc wtedy to kompletnie już totalnie odpada. Więc lubię właśnie takie rozwiązania, a też to no fajnie po prostu wygląda. Mamy tutaj odsłonięte ramiona, więc swobodnie możemy łapać promienie słońca i cieszyć się tym słoneczkiem. Sukienkę i obawiałam się, że ten rozmiar S będzie zbyt mały, ze względu właśnie na to, że tam dziewczyny pisały, że ona pasuje raczej na taki mniejszy biust, ale nie widzę tego kompletnie. Tutaj dekolt co prawda no jest głęboki, ale bardzo ładnie się układa, ponieważ eksponuje obojczyki. Rękawki są bardzo zwiewne, takie jak widzicie, no ma bardzo takie letnie. Z tyłu Wam pokażę, jak się prezentuje, z tym, że no oczywiście nie mam dobranego biustonosza, więc będzie widać mi ramionczka. Ale wygląda ona w ten sposób. Może uda mi się tutaj właśnie z tej odległości pokazać Wam, jak ta sukienka wygląda na długość. Jeśli nie, no to wyobrazić sobie musicie, że po prostu sięga mi tak typowo do kostek, akurat u mnie. Więc myślę, że jest to idealna długość. Właśnie jeśli chodzi o mnie, to taka najdłuższa, jeśli chodzi o sukienki czy spódnice, bo w dłuższych no to już tak nie za dobrze się czuję, natomiast tutaj wszystko jest idealnie, więc no wiem, że ta sukienka może nie być dla wszystkich, ponieważ nie wszystkie kobiety lubią takie romantyczne ubrania, sukienki właśnie, które tutaj no jednak są takie bardziej kobiece, tak? To już jest taka kobieca sukienka, dziewczęca, zwiewna, urocza moim zdaniem i będzie ona właśnie pasować na randkę, na co dzień też do noszenia, w zależności jaki macie styl, co lubicie ubierać, ale wiem też, że są kobiety, które nie lubią właśnie kwiatowych wzorów, no więc tutaj ten wzór kwiatowy jednak jest no po całości, jest to też jasna sukienka, więc te kwiaty się no wybijają jednak na tle tej bieli. Natomiast moim zdaniem jest bardzo urocza i dobrze się w niej czuję, także będzie ze mną na pewno na to lato, zostanie i będę ją, no, wydaje mi się, dosyć często nosić. Wzięłam też do ręki tę torebkę, bo chciałam Wam właśnie pokazać z bliska, jak ta róża tutaj wygląda i jak ta torebka się prezentuje. No myślę, że całkiem fajnie. Jestem ciekawa, co Wam tutaj się spodobało w tym mierzymy. Czy coś Wam na tyle przypadło do gustu, że zdecydujecie się zamówić tę rzecz, albo może już którąś z tych, które ja wybrałam, macie w swojej szafie. To jestem ciekawa, jak się Wam sprawdza, jak się Wam nosi i czy jesteście zadowolone. Za dzisiaj Wam serdecznie dziękuję za oglądanie i do następnego. Pa, pa!